Witajcie. W dzisiejszym filmie odpowiemy na pytanie, czy intermittent fasting, czyli nasze rodzime okno żywieniowe, jest rzeczywiście najskuteczniejszą metodą odchudzania. I tutaj mały spoiler, moim zdaniem tak właśnie jest. No i co to w ogóle znaczy, że dana metoda odchudzania jest skuteczna? Poznamy trzy najważniejsze powody, które sprawiają, że okno żywieniowe jest tak zabójczo skuteczną metodą odchudzania. Zanim jednak na dobre rozpoczniemy, chciałbym poprosić Was, abyście w komentarzach napisali, jakie są Wasze doświadczenia związane z intermittent fasting. Jakie były Wasze początki, czy łatwo było Wam przestawić się na ten nowy wzorzec odżywiania. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania związane z oknem żywieniowym, to także bardzo proszę napiszcie w komentarzach. A teraz startujemy. Zacznijmy od tego, czym nie jest intermittent fasting. Nie jest na pewno typową dietą, tak jak ją powszechnie rozumiemy, ponieważ nie zakłada eliminacji żadnych konkretnych typów pożywienia, żadnych grup pokarmów, ani też makroskładników. Nie jest także typową głodówką, ponieważ nie zakłada ograniczania ilości kalorii. Natomiast jak już rozpoczniesz stosowanie okna żywieniowego, no to zauważysz dosyć szybko, że jesz coraz mniej, że twój próg sytości się obniża. W moim przypadku nawet do 30% mniej kalorii niż przed rozpoczęciem stosowania okna żywieniowego. I co najważniejsze, nie jesteś głodny. No dobrze, skoro wiemy już, czym intermittent fasting nie jest, czas na definicję tego, czym intermittent fasting jest. Intermittent fasting polega na skupieniu wszystkich spożywanych w ciągu dnia kalorii i wszystkich spożywanych w ciągu dnia posiłków w wąskim oknie godzinowym. W praktyce polega to na pominięciu śniadania najczęściej i przesunięciu obiadu w stronę kolacji albo kolacji w stronę obiadu. Bardzo ważne jest to, że poza oknem żywieniowym nie powinieneś przyjmować żadnych kalorii, ani w formie jedzenia, ani w formie picia. Możesz i powinieneś za to pić napoje, które nie zawierają kalorii. A więc wodę, kawę czarną, herbatę zwykłą, zieloną, parzone zioła, ale oczywiście bez cukru, bez śmietanki, bez mleka i bez tego typu dodatków. To, jak szerokie będzie Twoje okno żywieniowe i ile w trakcie tego okna zjesz posiłków, zależeć będzie od wariantu intermittent fasting, jaki zdecydujesz się stosować. Natomiast generalnie Twoim celem będzie wraz z upływem czasu zawężanie tego okna żywieniowego i skupianie posiłków, zmniejszanie ilości posiłków. Na początek dobrym rozwiązaniem będzie 6-godzinne okno żywieniowe, na przykład od 13 do 19, podczas których zjesz wszystkie swoje 3 posiłki, ale co bardzo ważne, bez podjadania pomiędzy tymi posiłkami i bez żadnych przekąsek.
Okno żywieniowe to wspaniała, łatwa w stosowaniu i skuteczna metoda na pozbycie się nadwagi. Ale okno żywieniowe to także wiele innych korzyści dla Twojego zdrowia. Wymieńmy te najważniejsze. Podstawowym i najważniejszym jest zapobieganie insulinooporności i odwracanie cukrzycy typu drugiego. Kolejne to obniżenie stanów zapalnych w organizmie, zwiększenie odporności na infekcje, poprawa sprawności mózgu, poprawa koncentracji, poprawa pamięci, całkowity reset metabolizmu, a także wielokrotne przyspieszenie autofagii, czyli procesu recyklingu komórkowego, ponownego wykorzystania fragmentów zużytych białek, pozostałości po procesach metabolicznych do budowy nowych białek i do produkcji energii. I chciałbym bardzo mocno podkreślić coś, o czym już wspominałem, że stosując intermittent fasting potrzebujesz znacznie mniej kalorii z pożywienia niż odżywając się w sposób tradycyjny, bo twój organizm staje się o wiele bardziej wydajny i skuteczny w spalaniu kalorii i w recyklingu komórkowym. Co płynnie naprowadza nas na podstawową tezę dzisiejszego filmu, a mianowicie intermittent fasting jest piekielnie skuteczną metodą odchudzania. Skuteczną, czyli taką, która umożliwia szybkie pozbycie się nadwagi, która do minimum ogranicza ryzyko wystąpienia efektu jojo, a także jest łatwa we wdrożeniu i stosowaniu już na zawsze. Co sprawia, że intermittent fasting jest tak doskonałą metodą odchudzania? No przede wszystkim intermittent fasting rozprawia się z głównymi wrogami Twojego odchudzania, czyli z głodem i z apetytem. Jeżeli wygrasz wojnę z głodem i apetytem, będzie Ci o 1000% łatwiej przestrzegać zasad zdrowego odżywiania, no a Twoja głowa przestanie myśleć ciągle o jedzeniu. Okno żywieniowe przywraca równowagę pomiędzy greliną, czyli hormonem głodu, i leptyną, czyli hormonem sytości. Jeżeli jesz od rana do wieczora, jeżeli przyzwyczaiłeś organizm do ciągłych dostaw pożywienia, hormon głodu organizm produkuje prawie nawykowo, czyli w porach, w których zwyczajowo zapewniasz organizmowi posiłek. Efekt jest taki, że nawet jeśli zjesz duży posiłek, jeśli się najesz, to za 2-3 godziny znowu jesteś głodny, bo organizm po prostu się przyzwyczaił do ciągłego jedzenia. Głód i apetyt często zlewają nam się w jedno. Jednak głód i apetyt nie są tym samym, różnią się od siebie dosyć istotnie, no bo głód jest rzeczywistą potrzebą fizjologiczną organizmu. Organizm sygnalizuje nam głód poprzez ucisk w górnej części układu pokarmowego, poprzez burczenie w brzuchu, czy też kłopoty z koncentracją, poprzez rozkojarzenie. Natomiast apetyt jest bardziej pojęciem z dziedziny psychologii. Jest to przemożna chęć zjedzenia Czegoś słodkiego, czegoś słonego, przekąski, słodyczy, jedzenia przetworzonego, bogatego w węglowodany. Głód nie jest wybiórczy. Jeśli jesteś głodny, to zjesz prawie wszystko. Zjesz brokuła, zjesz kalafior. Natomiast jeżeli masz na coś apetyt, to zwykle masz apetyt na coś bardzo konkretnego. Na coś słonego, na coś słodkiego, na lody, na czekoladę, na jakieś przekąski. No bo właśnie żywność bogata w węglowodany, słodkie, słone smaki są kojarzone z napadami apetytu i z kompulsywnym podjadaniem. Jeśli więc masz problem z napadami apetytu, jeśli nie kontrolujesz swojego apetytu, jeśli cierpisz na nocne podjadanie, to intermittent fasting, dzięki temu, że przywraca równowagę hormonalną w organizmie, jest dla Ciebie idealnym rozwiązaniem i bardzo Ci ulży. Drugą przyczyną tego, że intermittent fasting jest tak skuteczną metodą odchudzania, jest obniżenie poziomu insuliny i przyspieszenie spalania tkanki tłuszczowej. Insulina jest najważniejszym hormonem, który reguluje proces odżywiania komórek. Odpowiada także za odkładanie nadmiaru tej energii w postaci tkanki tłuszczowej. Zawsze kiedy jesz, poziom insuliny rośnie, a przy podwyższonym poziomie insuliny spalanie tkanki tłuszczowej po prostu nie jest możliwe. Natomiast kiedy jesteś w fazie postu, metabolizm przyspiesza, a poziom insuliny spada i wówczas twój organizm ma szansę rozpocząć spalanie tkanki tłuszczowej. Ale to nie wszystko. Nadprodukcja insuliny doprowadzi z czasem do insulinooporności, którą powszechnie nazywa się przedsionkiem cukrzycy typu drugiego. Insulinooporność jest to stan, w którym komórki znieczulają się na obecność insuliny, zamykają się na glukozę dostarczaną do komórek przez insulinę. Efekt jest taki, że poziom glukozy, poziom cukru we krwi wzrasta, a ty jesteś stale głodny i niedożywiony. Natomiast kiedy poziom insuliny obniża się, wówczas trzustka rozpoczyna produkcję glukagonu, hormonu, który ma działanie przeciwstawne do insuliny. Glukagon sygnalizuje komórkom, że powinny przygotować się do wykorzystania tłuszczu jako paliwa. I dopiero teraz twój organizm zaczyna na początek bardzo powoli dobierać się do zgromadzonych zapasów. Mniej więcej po upływie 16 godzin od ostatniego posiłku efektywnie spalasz już tłuszcz. No więc podsumujmy. Intermittent fasting, dzięki temu, że zamykamy fazę odżywiania i fazę magazynowania w wąskim oknie godzinowym, umożliwia przyspieszenie metabolizmu, umożliwia przejście z fazy magazynowania do fazy spalania tkanki tłuszczowej i poprawia efektywność metaboliczną organizmu. W przeciwieństwie do wielu tradycyjnych diet, które polegają na ograniczaniu liczby przyjmowanych kalorii, na eliminacji różnych grup produktowych, intermittent fasting nie ma daty końcowej. I to jest cecha, która powoduje, że jest tak bardzo skuteczny w odchudzaniu. No bo w przypadku większości diet, kiedy rozpoczynamy stosowanie diety, kiedy przechodzimy na dietę, z tyłu głowy mamy zwykle to, że prędzej czy później z tej diety zejdziemy, że dieta się skończy, my osiągniemy pełen sukces, No i w domyśle wrócimy do starych nawyków. No nie po to się męczyliśmy przecież tyle czasu, żeby teraz męczyć się do końca życia. Natomiast intermittent fasting jest czymś więcej niż dietą. Jest swego rodzaju sposobem życia, wokół którego możesz zbudować swoje codzienne przyzwyczajenia, rytm swojego dnia, rytm swojej pracy, rytm szykowania posiłków. Cechą intermittent fasting jest to, że możesz stosować ją w długim terminie, a nawet do końca życia. Na początku intermittent fasting będzie dla Twojego organizmu, dla Twojego metabolizmu bardzo silnym bodźcem. I bardzo dobrze, bo dzięki temu organizm nauczy się korzystać z różnych źródeł energii w zależności od ich dostępności. No bo większość z nas przyzwyczaiła swój organizm do tego, że głównym źródłem paliwa jest glukoza dostarczana wraz z pożywieniem. Natomiast są także inne źródła energii. Organizm nauczy się na równi wykorzystywać glukozę i tłuszcz. Glukozę z pożywienia i glukozę zgromadzoną w mięśniach i w wątrobie, a także tłuszcz z tkanki tłuszczowej i tłuszcz dostarczany wraz z pożywieniem. Ten stan, w którym organizm potrafi na równi korzystać z różnych źródeł energii, nazywa się czasem elastycznością metaboliczną. I kiedy już osiągniesz ten stan, będziesz mógł bardzo dowolnie kształtować swój intermittent fasting. Będziesz mógł zmieniać długość okna żywieniowego, stosować okno żywieniowe naprzemiennie, jedynie w wybrane dni, a nawet robić sobie krótsze lub dłuższe przerwy w intermittent fasting. Natomiast chciałbym powiedzieć jeszcze o jednej bardzo ważnej rzeczy. Najlepsze efekty w stosowaniu okna żywieniowego uzyskasz, jeśli połączysz je z dietą niskowęglowodanową, na przykład z dietą ketogeniczną. Obydwa systemy odżywiania uzupełniają się i obydwa systemy odżywiania prowadzą do obniżenia poziomu insuliny we krwi, dzięki czemu spalanie tłuszczu znacząco przyspiesza i w ogóle staje się możliwe. Natomiast rezygnacja z cukru i ograniczenie do minimum węglowodanów w diecie pozwoli Ci odzyskać kontrolę nad apetytem, przez co cały proces pozbywania się nadwagi będzie o wiele łatwiejszy. Korzyści okna żywieniowego dla zdrowia są niezliczone. Podobnie zresztą jak korzyści postu w ogóle dla zdrowia są niezliczone. Natomiast wyobraźcie sobie sytuację, w której od rana do wieczora nie jesteście głodni, w której nie myślicie non-stop o jedzeniu, w której jesteście produktywni, jesteście skoncentrowani, macie świetną pamięć, macie mnóstwo energii do nauki, do pracy, do treningu, no a niejako przy okazji jeszcze gubicie nadmiarowe kilogramy. Jeżeli macie w tej chwili problem z odżywianiem, jeżeli macie za sobą wiele nieudanych prób odchudzania, jeżeli nie panujecie nad swoim apetytem, nad napadami podjadania, to dokładnie wiecie, o jakiej sytuacji mówię. Kochani, wprowadzenie okna żywieniowego to naprawdę z ręką na sercu najlepsze, co możecie zrobić dla swojego zdrowia, a w szczególności dla swojego odchudzania.
Na dziś to już wszystko. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jeśli tak, bardzo Cię proszę o łapę do góry. To mi sprawi ogromną przyjemność, a co jeszcze ważniejsze, pozwoli obejrzeć film kolejnym osobom. Jeżeli masz jakiekolwiek pytania albo chciałbyś się podzielić swoimi doświadczeniami, bardzo proszę, napisz w komentarzu. No i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!